Wiesz co, nie wiem. Aktualizacja była na PC-cie. Już nie zamkniesz zestawu na maksa, jest podbierak, są kluby, ale ogólnie wszystko działa bardzo, bardzo słabo. Na razie krok do tyłu i to mocny krok do tyłu. Jak łowiska europejskie i gruntówki jak wszedły, dały tej grze drugie życie, drugi oddech, tak ta aktualizacja poszła w drugą stronę. No właśnie już wiem, nie? Bo nie ma, Robert, nie ma. Nie ma jeszcze. Tu też pisali do mnie, wiesz, tutaj i na live, i na Discordzie, że właśnie można wyłączyć podbierak, nie? Tylko w zawodach nie można, a tak normalnie można wyłączyć podbierak. No. Jak tak dalej pójdzie i te łowisko nam tego nie wynagrodzi, a tak długo na nie czekamy, no to 99% ludzi przestanie w tą grę grać. Włącznie ze mną. Po 6 latach. O, jest branie. Fajnie się tu nam zapiął. Ten slinger, czy jak to się nazywa fachowo. Druga 47. Ogromny kawałek ryby. Zobaczmy, co to. Wolałbym suma. I to tak nie walczy na bieługę. O, mogę się mylić. Aha. No. O Jezu, bieługa. Myślałem, że to sum. A ta bieługa jest malutka. 40 parę kilo będzie miała. Bo się pomyliłem. <laughs> Trochę. Także tutaj fajnie się prowadzi przynętę, także też się boję, jak ta aktualizacja będzie u mnie, że już te spinningowanie może być katastrofa. Nie wiem, jak inne techniki.
Ajajajajaj. Mocne to było. Poprawiło coś. Witam serdecznie, polepione. Ciekawe, co to mogłoby... I znowu. Nie mogę normalnie przyjść. Muszę do boku kombinować, nie? Dobra. Jeszcze raz. No... To zobacz, ile czasu nie było aktualizacji. Ile czasu temu Selengę wyszło, tak? To jest... Coraz rzadziej mamy aktualizację do tej gry, niestety. A do takiego No Man's Sky, kurczę, w tym tygodniu już trzecia czy czwarta aktualizacja, nie? W tym tygodniu tylko. Moja życiówka, Bartek, 203 chyba 0,37, coś takiego. Z dedykacją dla córeczki, która 8 dni po złapaniu tej ryby się urodziła. Ona złapała na... Ta ryba została złapana na 8 dni przed narodzinami mojej córki. Także była specjalna dedykacja. I to właśnie na spinning. Jak zdobywasz maksymalny level, to każde kolejne zapełnienie tego paska dostajesz rangę, dostajesz kilka bitcoinów, trochę gotówki i nic więcej, nie? Także tu ranga do niczego jest niepotrzebna ogólnie. Tylko że wygląda. Zapełniasz po maksymalnym levelu, czyli aktualnie mamy 80. Kolejne zapełnienie to masz pierwszą rangę, dostaniesz chyba jednego czy dwa bitcoiny, chyba 10 tysięcy gotówki, potem jest tego chyba jeden bitcoin więcej, 15 tysięcy gotówki, także tak to wygląda. Szału nie ma, nie? Mogliby się bardziej postarać zdecydowanie. Tym bardziej, że ta ranga... O, mam uderzenie. Jest boleń, dobrze.
Kurde, 3:04. Mam nadzieję, tu gdzieś do 3:30 może najpóźniej posiedzimy. Jak to będzie godzina łowiskowa do... Dobra, mamy branie na minogę. Kurde, i unikatowy sandacz jest, ale lipa, no. Żebym wiedział, że to jest biługa, to od razu będę to odkładał. Ale weź przewieź. Tam unikatowy boleń nam spadnie zaraz, cholera. Mhm, wyciągnę ją na pewno. Bądź sumem chociaż. No i elegancko! No! Dobra, pięknie. 51 kilo, zajebiście. Fotka została machnięta, wyciągamy bolenia i lecimy na tamtą miejscówkę, nie? Super. Na minogę, 51 kilo. Dzisiaj największy. Także czatek GG 50 plus jest. <laughs> A tu pewnie unikatowy boleń, tak? Czy medal duży? Co, kolego? <gasps> Rekord osobisty, panowie! Czaty GG. Rekord osobisty bolenia miałem 11,5 kilo do tej pory na bolenia... Przepraszam. Rekord osobisty, który miałem na woblera, którego straciłem tutaj na tym łowisku. XR jest 3,5 metra z haczykiem 4,0. Życióweczka poprawiona o 100 gram, może coś koło tego. Pięknie, czaty, kurde, zajebiście. Będzie wrzucony klip wideo, bo rekordowy boleń w moim przypadku nie zdarza się rzadko. O, bo ja miałem 11,5 kilo. Gdzie tu fotę zrobić? Idziemy tu może. Mam troszeczkę czasu, nawet ja go do siatki nie zabiorę przez te bugi, które są w grze i to mnie strasznie mocno, nie powiem brzydko jak. O, przy tych pałkach może, co zrobimy sobie? Kapitalnie, pięknie. O, myślę, że może być spoko. O, ale śliczny. Prawie 120 centymetrów. O! Ideolo.
Czaty GG, wszyscy na czacie poproszę. I serca, i 2100 gotówki, 846 doświadczenia, 3 strzałeczki na zielono, 11 693. Jeszcze tylko bym chciał... Nie zabrał go. No trudno. O której branie nastąpiło? To mnie jeszcze bardzo interesuje. Zaraz sobie dokładnie zobaczymy. Trzecia 3. O, także moja nowa życiówka bolenia. Jeszcze tylko wejdę sobie zaraz na zdjęcia, tylko nie wiem, czy ja robiłem sobie tutaj na screenach z 11 569, czyli poprawiony o ponad 100 gramów, także rekordowy boleń, życióweczka 119,8, śluzowaty wobler 3,5 metra, haczyk 6,0, życiówka bolenia 11 kg, 693 gramy, śliczny, piękny, także bardzo się cieszę.